Cześć, ja nazywam się Iza i witam ponownie na kanale Know Bra, na którym rozmawiamy o biustach. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o rozmiarach siostrzanych. Na samym początku chciałabym Cię bardzo poprosić o to, abyś ten filmik obejrzała do samego końca przed wprowadzeniem jakiejkolwiek rady z niego w życie. Jest to o tyle istotne, że rady te zastosowane wyrywkowo mogą przynieść więcej szkody niż pożytku na drodze do dobrania idealnego rozmiaru biustonosza. Czym są tytułowe rozmiary siostrzane biustonoszy? Rozmiary siostrzane są to takie rozmiary, które przy różnych wielkościach obwodu będą miały taką samą objętość miski. Jak już wiemy, biustonosze o tym samym oznaczeniu literowym, ale przy różnych obwodach będą miały różną wielkość miski. Jeśli jednak tego nie wiemy, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do mojego wcześniejszego filmu, który postaram się podlinkować gdzieś tutaj, a jeśli mi się nie uda, to znajdziesz go na pewno w opisie tego filmu. Rozmiar sześćdziesiąt H i sześćdziesiąt pięć H będą miały inną wielkość miski. Kiedy przyda nam się wiedza o rozmiarach siostrzanych biustonoszy? W momencie, kiedy szukamy odpowiedniego rozmiaru biustonosza, dajmy to w konkretnym modelu, mierzymy biustonosz i widzimy, że nie do końca coś nam pasuje. W momencie, kiedy jest to wielkość miski, a mamy odpowiedni obwód biustonosza, sprawa jest bardzo prosta, bo wystarczy, że weźmiemy odpowiednio większą lub mniejszą miskę. Schody zaczynają się w momencie, kiedy dobraliśmy już biustonosz odpowiednio w misce, to znaczy objętość miski jest odpowiednia, chcemy jednak zmienić wielkość obwodu. Co więc zrobić, kiedy bierzemy biustonosz o odpowiedniej wielkości miski, ale złym obwodzie? Przede wszystkim <laughs> musimy zachować spokój, bo informacja o tym, jakie są korelacje między rozmiarami, pomoże nam odnaleźć rozmiar siostrzany tego biustonosza. Jak więc to wszystko działa? Zasada ustalania rozmiarów siostrzanych biustonosza jest bardzo prosta. Aby odnaleźć rozmiar, który będzie miał mniejszy lub większy obwód od tego, który aktualnie mam na sobie, a taką samą miskę, musimy zrobić prostą rzecz. To znaczy, jeśli zwiększamy rozmiar obwodu o jeden, to w tym momencie musimy zmniejszyć rozmiar miski również o jeden. Jeśli natomiast robimy odwrotnie, to zrobimy dokładnie odwrotnie. Jeśli zmniejszymy rozmiar o jeden, to zwiększymy rozmiar miski o jeden i w ten sposób odnajdziemy rozmiar biustonosza, który będzie miał taką samą objętość miski, a inny obwód pod biustem. Aby nabrało to jeszcze troszeczkę więcej sensu, posłużę się przykładem. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mierzymy biustonosz o rozmiarze sześćdziesiąt H. Jest on jednak na nas nieco za wąski. Pasuje na nas jednak miska tego biustonosza. Aby odnaleźć biustonosz, który będzie na nas również pasował, jeśli chodzi o wielkość miski i będzie pasował w obwodzie, chcemy spróbować przymierzyć biustonosz o obwodzie o jeden rozmiar większym, to znaczy w rozmiarze sześćdziesiąt pięć.
W takim momencie będziemy szukać miski o jeden mniejszej niż ta, którą mierzyliśmy wcześniej. Jeszcze raz, mierzyliśmy biustonosz z sześćdziesiąt H, obwód o jeden większy to będzie sześćdziesiąt pięć, a miska o jeden mniejsza to będzie G. W takim wypadku widzimy, że rozmiary sześćdziesiąt H i sześćdziesiąt pięć G mają tożsame wielkości misek, a różne objętości. Tak naprawdę możemy tak robić w nieskończoność, to znaczy w momencie, kiedy mamy rozmiar sześćdziesiąt H, to takim samym rozmiarem, jeśli chodzi o miskę, a różnym, e, różnym obwodowo będzie rozmiar sześćdziesiąt pięć G, siedemdziesiąt F, siedemdziesiąt pięć E, osiemdziesiąt D, osiemdziesiąt pięć C, dziewięćdziesiąt B i dziewięćdziesiąt pięć A. Te wszystkie rozmiary, o których teraz wspomniałam, będą miały bardzo podobne, żeby nie powiedzieć takie same, bo może być tak naprawdę różnie w przypadku tych skrajnych wielkości, natomiast będą miały bardzo zbliżone objętości misek. Wracając jeszcze do tego, co mówiłam w poprzednim filmie, chciałabym uczulić Was i zwrócić Waszą uwagę tutaj na to, że biustonosz w rozmiarze sześćdziesiąt H i dziewięćdziesiąt pięć A będzie miał podobną objętość miski. H i A. Jest to chyba najlepszy argument za tym, żeby nie rozmawiać więcej o rozmiarze biustów jako o samych literkach, bo jak widzimy, nie ma to najmniejszego sensu. Żeby jeszcze lepiej zobrazować to, o czym przed chwilą powiedziałam i żebyście nie musiały mi wierzyć na słowa, a mogły to zobaczyć na własne oczy, na ekranie zobaczycie teraz zdjęcie, na którym są biustonosze w trzech rozmiarach, które mają różne obwody, a taką samą miskę. Na zdjęciu znajdują się kolejno biustonosze w następujących rozmiarach: sześćdziesiąt H, sześćdziesiąt pięć G i siedemdziesiąt F. Tak jak widzicie, ta wielkość miski jest bardzo zbliżona, wygląda praktycznie identycznie, natomiast różną, różnią się one długością obwodów. I tym są właśnie rozmiary siostrzane biustonoszy. I teraz bardzo ważna rzecz, o której chciałabym tutaj wspomnieć. Rozmiary siostrzane biustonoszy powinny być wykorzystywane tylko i wyłącznie w celu odnalezienia idealnego rozmiaru biustonosza. Nie powinny być one wykorzystywane w celu odnalezienia biustonosza, który będzie do nas pasował wielkością miski, ale będzie miał nieodpowiedni obwód. O co mi chodzi? Zakładam, że może być taka sytuacja, że nosimy rozmiar na przykład sześćdziesiąt H. Podoba nam się jednak biustonosz marki, która biustonoszy w takim rozmiarze nie produkuje. To znaczy nie produkuje tak niskich obwodów. I być może produkuje na przykład biustonosze od rozmiaru siedemdziesiąt pięć.
W tym momencie faktycznie biustonosz w rozmiarze siedemdziesiąt pięć E będzie miał tożsamą wielkość miski, natomiast będzie na nas za szeroki o trzy rozmiary. Dlatego nie ma tutaj mowy o tym, że będzie to dobry rozmiar dla nas. Dlatego proszę Was bardzo serdecznie, aby nie przyszło Wam coś takiego do głowy i abyście nie wykorzystywały informacji o rozmiarach siostrzanych w ten sposób. Wyjątkiem od tej sytuacji jest moment, kiedy faktycznie mamy bardzo wąski obwód, jest nam bardzo ciężko znaleźć biustonosz. Mamy świadomość tego, że biustonosz, który kupimy, powiedzmy ten siedemdziesiąt pięć E, będzie miał na nas zły obwód, chcemy jednak go poprawić. I mamy taką możliwość, możemy taki biustonosz zanieść do gorseciarki i poprosić o zwężenie. Tutaj jednak uczulam Was też na to, że jeśli chcecie dokonać takiej operacji na biustonoszu, jeśli bardzo Wam na tym zależy, to starajcie się, aby te biustonosze, które wybieracie, to znaczy ten rozmiar, żeby był jak najbardziej zbliżony do tego rozmiaru docelowego. Pamiętać należy o tym, że biustonosz to skomplikowana konstrukcja i to, że w biustonoszach w rozmiarze dziewięćdziesiąt pięć A i sześćdziesiąt H będą teoretycznie zbliżone objętości misek, nie znaczy, że jesteśmy w stanie te biustonosze zwężyć do odpowiedniego rozmiaru i wszystko będzie tak samo. W przypadku biustonosza w rozmiarze dziewięćdziesiąt pięć A w stosunku do rozmiaru sześćdziesiąt H, który jest docelowym rozmiarem, może być tak, że jest różna szerokość roz-, rozłożenia fiszbin, może być różna szerokość fiszbin po prostu samych w sobie, może być różna szerokość mostka i wtedy ten biustonosz nie będzie na nas pasował, mimo tego, że przyszyjemy do niego obwód o odpowiednim wymiarze. Dlatego też tym bardziej zachęcam do tego, że jeśli chcecie podjąć się takiej operacji, to żeby jednak decydować się na to w momencie, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie znaleźć biustonosz, który jest tylko o jeden rozmiar, maksymalnie dwa rozmiary szerszy od tego, który chcemy mieć docelowo. I jeszcze jedna sprawa, o której chciałabym wspomnieć na sam koniec tego filmu, to to, że jeśli samodzielnie dobierasz sobie rozmiar biustonosza i jeszcze nigdy nie byłaś u brafitterki, to faktycznie informacja o rozmiarach siostrzanych może Ci się przydać. Ja jednak zachęcam Cię do tego, abyś jednak udała się do salonu brafittingu, żeby chociaż raz sprawdzić, jak wygląda na Tobie, jak leży i jakie masz odczucia w odpowiednio dobranym rozmiarze biustonosza. Po takiej wizycie, przymierzeniu, zakupieniu i przetestowaniu biustonosza, który ma odpowiedni rozmiar, będziesz w stanie później porównać to, co mierzysz i być może dobrać sobie biustonosz samodzielnie. Ja, mimo tego, że uważam się za osobę bardzo uświadomioną w kwestii dobioru biustonoszy, jestem regularnie u swojej brafitterki i to jej najbardziej ufam w kwestii dobioru biustonoszy. I owszem, zdarza mi się zrobić zakupy samodzielnie, natomiast nie ufam im aż tak, jak gdyby dobrała mi je brafitterka. I zdarza się również tak, że idę do swojej brafitterki w swoim biustonoszu, który kupiłam sobie sama i ona mówi: No, tutaj ta konstrukcja być może dla Pani niekoniecznie. I ja mimo tego, że jestem świadoma, nie zawsze jestem w stanie wyłapać pewne sprawy, dlatego naprawdę polecam wizytę u profesjonalistki, doświadczonej brafitterki. Jeśli nie masz jednak możliwości do odbycia takiej wizyty, to ja w kolejnych filmach postaram się wyjaśnić i przekazać całą wiedzę, jaką mam na temat tego, w jaki sposób określić, czy biustonosz jest faktycznie dobrany, na co zwracać uwagę i jakie konstrukcje będą dobre, jakby czego szukać w, w konstrukcjach, kiedy coś jest nie do końca dobrane. Dlatego zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, a jeśli podobał Ci się ten film, zostaw mi informację w komentarzu i przekaż go być może komuś, komu mógłby się również przydać. Dziękuję serdecznie. Pa, pa!